Cześć kochani, pogoda powolutku zachęca do wyjścia. Lasy wręcz proszą się o to, żeby je odwiedzać. Wy pamiętajcie o tak ważnej profilaktyce, czyli o tym, żeby zawsze po takich spacerach oglądać się dość dokładnie, tym bardziej teraz w okresie wiosennym. Kochani, czy borelioza jest chorobą groźną? Tak, jest chorobą cholernie groźną. Czy jest chorobą, która jest przewlekła? Tak, jest chorobą, która jest przewlekła. Czy do boreliozy, czy przy boreliozie występują koinfekcje? Tak, przy boreliozie występują koinfekcje. Czy Bartonella może być przeniesiona przez kleszcza, czy przenoszona, transmitowana? Oczywiście, że może być, o czym możecie przeczytać w PubMedzie. Bartonella, babesioza, mykoplazmy, chlamydia, yersinia, toksoplazmoza i inne patogeny, którymi może Was zarazić kleszcz i nie tylko kleszcz, także inne owady kłujące, a także pluskwy. Czy borelioza symuluje inne jednostki chorobowe? Tak, symuluje inne jednostki chorobowe. Czy boreliozę leczy się jednym antybiotykiem? To leczenie jest nieefektywne, mało skuteczne i po takim leczeniu z reguły ludzie pozostają dalej z objawami. Czy leczenie skojarzone przy boreliozie ma sens? Oczywiście ma sens, biorąc pod uwagę wszystkie fakty naukowe, najnowszą wiedzę medyczną zgodną z Evidence-Based Medicine. Leczenie skojarzone ma sens, bo takie leczenie uwzględnia formy przetrwalnikowe bakterii i takie leczenie uwzględnia też właśnie koinfekcję, czyli współzakażenia. Czy lekarze wiedzą, jak leczyć boreliozę? Niestety środowisko medyczne jest tutaj dość mocno sprzeczne. Z reguły jest trend taki, którego wyznacznikiem jest czas podawania antybiotyku, czyli okres 30-dniowy, a nie to, że wy jesteście zdrowi. Czy jest dużo fake newsów o boreliozie w sieci? Tak, bardzo dużo fake newsów, a jednym z największych fake newsów jest fakt, że borelioza nie jest problemem, nie jest chorobą przewlekłą i to, że leczy się ją jednym antybiotykiem.
Czy stwardnienie rozsiane to może być borelioza? Bardzo często u osób chorych, u których jest diagnoza stwardnienia rozsianego, występuje Bartonella, po leczeniu której stwardnienie rozsiane rzekome ustępuje. Czyli mamy do czynienia z obrazem klinicznym podobnym Bartonelli i stwardnienia rozsianego i błędnie bardzo często jest diagnoza stwardnienia rozsianego i to leczenie, które nie przynosi żadnych efektów. Natomiast u osób, które z podejrzeniem takiej diagnozy robią właśnie badania w kierunku Bartonelli, wychodzi ta Bartonella, leczą tą Bartonellę, to wracają do zdrowia. Czy osoba chora w Polsce może mieć przewalone? Tak, osoba chora w Polsce na boreliozę może mieć przewalone z racji tego, że takiej osoby nikt nie chce słuchać. Z reguły te osoby są kierowane do psychiatrów. Nieważne ile masz lat, nieważne ile lat wcześniej szukałaś pomocy po różnych lekarzach specjalizacji, na końcu i tak zawsze stwierdzą, że jesteś chora, chory psychicznie. Czy testy w kierunku boreliozy są dokładne? Nie, testy w kierunku boreliozy niestety nie są dokładne. Mogą być fałszywie dodatnie, mogą być fałszywie ujemne i z reguły te podstawowe są fałszywie ujemne, to znaczy, że mamy osobę chorą, a testy wskazują, że osoba jest zdrowa. Czy laboratorium ma znaczenie, gdzie robimy testy? Tak, ma znaczenie, diagnosta ma znaczenie i odczynniki, na których laboratorium pracuje, również mają znaczenie. Kto najwięcej powie Ci najmądrzejszych rzeczy o boreliozie? W mojej ocenie pacjent, czyli osoba, która chorowała bądź choruje, opowie Ci, co przeżyła. Czyli mówimy o faktach, nie o teoriach, nie o badaniach, tylko o faktach. Każda osoba chora na boreliozę przechodzi w tym kraju gehennę. I każda taka osoba, która jest chora, powie Ci, jaki jest problem z diagnostyką i powie Ci, jaki jest problem z leczeniem. Pozdrawiam Was serdecznie, Michał. Do usłyszenia. Hej.